Dziś jesteśmy przy dworcu P K P w Piasecznie. Już kilkanaście lat temu władze naszej gminy planowały budowę wielopoziomowego parkingu dla osób korzystających z transportu kolejowego.
Negocjacje z P K P przeciągały się. Wszelkie rozmowy i działania pozostały bezowocne. W efekcie kierowcy zostawiają auta przy drodze, a mieszkańcy Piaseczna, odbierając ze stacji krewnych i znajomych, czują wstyd i upokorzenie. Wielopoziomowe parkingi powstały już dawno w wielu podwarszawskich gminach.
Jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kończy się kolejna kadencja, a nasz burmistrz inwestycji nie tylko nie zrealizował, ale nawet nie podjął.
Brak dużego parkingu przy dworcu P K P to kolejny symbol wstydu, stagnacji i marazmu. Kolejny pomnik nieudolności naszych władz, który zburzę dzięki waszemu poparciu siódmego kwietnia, gdy zostanę pierwszą burmistrzynią Piaseczna już po pierwszej turze wyborów.